Cześć, króciutki update tuż przed otwarciem przedłużenia ulicy Lubelskiego Lipca 80 do ulicy Diamentowej. Zobaczymy, pokażę Wam, jak wygląda ulica na, no można powiedzieć, no może nie dzień przed otwarciem, bo jeszcze jest, nie ma chyba oficjalnego komunikatu, więc zobaczymy, przejadę rowerem w kierunku Śródmieścia, w kierunku Areny Lublin, także jedziemy. Taki krótki komentarz, przejażdżka. Przede wszystkim co się rzuca w oczy? Rzuca się brak zieleni, totalny brak zieleni, zignorowanie wielu głosów, petycji i nie pójście w kierunku logiki, która by nakazywała wprowadzenie zieleni izolującej tą część ulicy, no dawnej ciepłowniczej chyba, no już nie kojarzę, generalnie tej zabudowy, którą tu akurat widzicie po prawej stronie. Podobna rzecz ma się z terenami rekreacyjnymi, które widzicie po lewej stronie, boiska piłkarskie, szkółki. Uważam, że te obszary powinny mieć zieleń, która by izolowała hałas, kurz, pył, te wszystkie nieprzyjemne, niekorzystne dla zdrowia i komfortu czynniki. No tutaj posadzone zostały jakieś tam, powiedzmy, kulawe świerki. Mówię kulawe, bo część usycha, nikt o to nie dba. Jest dużo miejsca, można wprowadzić zieleń, chociażby gdzieś właśnie w tych pasach. Tam też są świerki posadzone, ale też widać dużo uschniętych i nie są to świerki chyba inwestycyjne, tylko od tych boisk. No tutaj widzę, że jest pas nasadzeń. Są to moim zdaniem jesiony lub klony jesionolistne. No generalnie roślina, która powinna sobie poradzić. Aczkolwiek jestem zwolennikiem lipy, żeby jednak był ten zapach. No i tu te tereny pewnie też przeznaczone w przyszłości pod jakąś zabudowę sportowo-rekreacyjną, czytaj boiska piłkarskie, które świecą pustkami. Cztery boiska, czy kilka ich tam jest, jak widać tłumy. Tutaj tak samo boisko, gdzieś w głębi też tłumy. Także widać, że jest zapotrzebowanie na boiska piłkarskie. No, już jest oznaczenie przy okazji stary budynek dawnej zabudowy.
Wygląda to ładnie, no nie ukrywajmy, ulica jest nowa, fajnie zaprojektowana. Jedyne, czego się mogę przyczepić, to brak zieleni. Jest jej zdecydowanie za mało, tak jest moje zdanie. Te pasy drogowe, to co widzicie, są dostosowane, żeby tu śmiało wprowadzać zieleń, nie tylko tą niską w formie krzewów, ale też i roślinność wysoką. Tutaj też widzę wysypane korą są przestrzenie, gdzie chyba brakuje jakichś krzewów jeszcze, bo nie sądzę, żeby tak to miało zostać. Być może będą uzupełnienia takie jak tutaj, czy chociażby na rondzie. No i nie rozumiem, dlaczego tutaj wycięli drzewa, tam przy tych kamienicach rosły stare, duże przedwojenne jeszcze akacje. Szkoda, bo mogły te drzewa śmiało zostać. Przystanki. Tutaj też dziwi mnie brak linii trolejbusowej. Uważam, że na tym etapie, gdzie już się rozwija tą sieć komunikacji elektrycznej, ekologicznej, uważam, że powinny się trolejbusy już tu na tej ulicy pojawić. Tym bardziej, że od strony dworca, do którego już się zbliżamy za chwilkę, już jest tam połączona linia trolejbusowa i też z kierunku Diamentowej też śmiało można byłoby te druty pociągnąć. No tutaj tak samo to, co mówiłem, zieleń. Tutaj można było zamiast tych taful, tych krzewów dać po prostu drzewa, pomiędzy drzewami dodać te dodatkowe właśnie krzewy, które widać. I analogicznie tutaj brak jest zieleni izolacyjnej, która będzie ten hałas właśnie niwelować dla zabudowy domów jednorodzinnych, tych, które tak miasto chętnie chce się pozbyć. Tu pozostałość po dawnej bocznicy, ten nasyp taki kolejowy, tam była dawniej bocznica, która służyła cukrowni Lublin, której w tej chwili już niestety nie ma, co widać na załączonym obrazku. Tak się traktuje przemysł. No i bloki, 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 paskudne osiedle, paskudne architektonicznie, za duże budynki, same negatywy, także mocna krytyka tego osiedla, bo tu tereny bardziej powinny być pod usługi, pod firmę. No i właściwie zbliżamy się już do końca tego odcinka ulicy Lubelskiego Lipca 80. Nie znam dokładnej daty jej przedłużenia, jej otwarcia właściwie, bo już jest ona wykończona, ta inwestycja. Natomiast nie omieszkam przejechać się w przeciwnym kierunku, w kierunku ulicy, z powrotem w kierunku dzielnicy Czuby, tak żebyście mieli też podgląd z drugiej strony, jadąc właśnie z centrum.
Ładna, szeroka arteria. Na pewno odciąży znacznie ulicę Krochmalną, tak samo jak Wyścigowa. To połączenie z ulicą Wrotkowską odciążyło ulicę Nowy Świat, więc jak najbardziej inwestycja na plus. No tylko tyle, że brak jest tej zieleni wysokiej. No tu bym sobie wymarzył lipy z racji pobliskiej rzeki Bystrzycy, no i też tych owadów, zapylaczy, które chętnie by sobie skorzystały z nektaru i myślę, że przyjemniej by się też spacerowało wzdłuż takiej arterii, ładnej alei obsadzonej szpalerem lip, zwłaszcza w sezonach letnich, kiedy to wszystko kwitnie, pachnie. Tutaj z lewej strony widzimy dawne zabudowania fabryczne należące do nieistniejącej cukrowni Lublin. No pozostałość, budynki jak najbardziej tereny inwestycyjne, fajne pod jakiś konkretny pomysł, czy pod biura. Przecież biura nie muszą być w jakichś tam, powiedzmy, nowoczesnych budynkach. Również takie stare się adaptuje pod cele biurowe, pod cele komercyjne. Możliwości jest wiele, kwestia inwestora, pomysłu, opłacalności ekonomicznej. I tam w oddali patrząc już mamy dzielnicę Czuby, Czuby Południowe konkretnie i estakadę, nową estakadę, no względnie nową, bo już parę lat ma, ale jednak. A z kolei tutaj dla niebędących z Lublina po stronie mojej prawej, czyli po stronie zachodniej, jest to przedwojenna zabudowa, taka charakterystyczna dla podmiejskich terenów. Dużo gęstych, małych uliczek, ciasnych, takich ulicówek. No i właściwie sytuacja analogiczna, tylko widoczna z drugiej strony. Nie wiem, na ile będzie słychać głos, bo wieje. Tam pamiętam, była kamienica, ona się chyba spaliła sama. No i tradycyjnie droga donikąd. Być może powstanie tu jakaś serwisówka do obsługi tych boisk piłkarskich, na których są tłumy, co widać. Dodam, że jest niedziela, więc myślę, że powinno boisko być zapełnione jakimiś piłkarzami, żeby to zarabiało, żeby ktoś mógł na tym korzystać, żeby ktoś mógł się uczyć na tych boiskach, żeby tylko te sukcesy sportowe nie wynikały z kupna piłkarzy, najczęściej z czarnego lądu, tylko żeby to bazowało na naszych lokalnych, lubelskich wychowankach. Tego bym sobie życzył. Teren ogólnie ten po prawej stronie wzdłuż doliny rzeki Bystrzycy widziałbym jako teren parku, jako kontynuację parku Z tego względu, że topografia terenu, taka logika nakazywałaby kontynuację założeń parkowych z lat 50. i wybudowanie, przedłużenie go właśnie o te kilkaset metrów, o te kilka dodatkowych hektarów, kilkanaście. Tak się nie stało niestety, a w miejscu, które Wam pokazuję, planowana jest jako kiełbasa wyborcza, jako obietnica dla naiwnych wyborców prezydenta miasta, stadion żużlowy, od którego się już tu właściwie głosy urzędnicze odcinają, twierdząc, że niczego takiego nie obiecywali, ewentualnie, że nie ma po prostu pieniędzy. Pieniądze poszły w różne inwestycje. Już ostatnie dni, kiedy ten budowlany bajzel jest jeszcze taka baza, zapewne jak tylko zostanie sprzątnięty ten materiał budowlany plus jakieś tam pozostałości gruzu, to zostanie ulica otwarta. Jak widać, już jest gotowa. No i myślę, że za kilka lat taki filmik będzie fajnym wspomnieniem. Tam na wprost planowane jest przedłużenie tej ulicy do Alei Kraśnickiej. Osobiście trochę szkoda, że to ma być, uważam, bo tam są tereny atrakcyjne przyrodniczo. No i oczywiście musiałyby być usunięte tamte zadrzewienia i nowy most nad Bystrzycą, usunięcie starego pięknego wąwozu. No dużo strat, no ale to są też skutki tak zwanego rozwoju miasta. A czy zrównoważonego? Ocenimy to każdy indywidualnie na swój własny sposób. Tyle. Miłego dnia Wam życzę. Pozdrawiam. Cześć.